Witajcie, drodzy Laguna fani. W związku z częstym pytaniem na forum, jaki filtr kabinowy wybrać, postanowiłem zrobić dla Was krótkie porównanie trzech najbardziej popularnych filtrów kabinowych do Renault Laguna dwa, wszystkie z węglem aktywnym. Jako pierwszy do porównania, jak widzicie, filtr marki Filtron. Zwracam uwagę na sposób wykonania, zwłaszcza tutaj części zewnętrznych. Twarde, mocne plisy, nie uginające się w żaden sposób. Filtr jest stabilny, nie łamie się. Odwrócimy go teraz na drugą stronę. Tu zwracam Waszą uwagę na specjalne wykończenie po obu stronach. Zrobimy odrobinkę zbliżenie na materiał filtracyjny. Postaram się dla Was go odrobinkę tutaj rozszerzyć, tak żeby było widać cokolwiek więcej. Tak wygląda materiał filtracyjny w środku. Teraz dla porównania weźmiemy filtr marki Kamoka. Jak widzicie, jest on odrobinkę inaczej wykonany. Boczna plisa odrobinkę mniej sztywna jak przy Filtronie, natomiast boczne plisy jak najbardziej bardzo mocne, bardzo sztywne. Odwrócimy go teraz na drugą stronę. Jak widzicie, nie ma tych wzmocnień, które usztywniają na przykład Filtrona. Ale zróbmy tutaj, tak jak i przy poprzednim, zbliżenie na materiał filtracyjny w środku. Ten materiał wygląda, jakby był troszkę mniej nasączany węglem aktywnym. Jako trzeci do porównania damy filtr marki Hart. Polska dystrybucja, znana, lubiana przez użytkowników z uwagi na cenę. No i tu już rzuca nam się na początek w oczy totalny brak wykończenia powierzchni bocznej. Filtr jest zakończony troszkę tak niechlujnie.
Czy gorzej, no to kwestia sporna. Natomiast na pewno, jak widać, jego faktura jest odrobinkę gorsza. Natomiast na plus należy wziąć pod uwagę to, że ma bok wykończony taką pianką, który będzie na pewno, która będzie na pewno troszkę ułatwiała montaż i osadzała lepiej filtr. Zobaczmy go z drugiej strony. Tutaj odrobinkę plisa wystaje poza, tego może nie do końca widać, odrobinkę wzmocnienie wystaje poza plisy. I zbliżenie na materiał filtracyjny. Również dosyć biało według mnie. Pomiar wagi trzech poszczególnych filtrów wynosił Filtron sto trzydzieści gram, Kamoka sto osiemdziesiąt cztery gramy, Hart sto sześćdziesiąt cztery gramy. To są oczywiście wagi netto bez opakowań. Czy one świadczą o czymś więcej? Ilość plis we wszystkich filtrach jest taka sama. Czy waga będzie świadczyła i determinowała skuteczność filtracji? Patrząc na ilość napylanego węgla, nie sugerowałbym się do końca akurat wagą. Myślę, że większym znaczeniem będzie sama jakość środka filtracyjnego. Jeśli Wam się podobał ten filmik, dajcie suba w górę. Wszystkiego dobrego, wesołych świąt.